Siemano, śmietnikowy artysta z tej strony. Dla nowych użytkowników przypominam, że znalazłem fajny depozycik. No i co? W poprzednim odcinku była pierwsza część, teraz lecimy z drugą częścią. Zobaczcie, ja tu już odłożyłem to, co w pierwszej części. Chyba skończyliśmy na tej części, co to jest, więc proszę o pomoc, co to jest, ale coś mi mówi, żeby to wziąć, żeby tego tu nie zostawiać, bo się może takie coś przydać. Także biorę to. I co? I lecimy dalej. Płytki zostawiliśmy. Tutaj co my mamy? Książki, książki, książki. Jakie to książki? Normalnie. Hilda the Troll. Normalnie, patrzcie. Hilda the Troll. O, fajny komiks wam powiem. Komiksy zawsze są w cenie. Komiksa weźmiemy sobie. Hilda Troll. Co mamy jeszcze tutaj za książki? Tą grubszą na spód bardziej. Patrzcie. O, England from the Air. Ty, fajna normalnie. Annabel Walker. Ty, normalnie takie chyba obrazy normalnie Anglii z lotu ptaka. Fajne. Z nieba. Fajna księga. Fajna. Anglia z lotu ptaka. Patrzcie, te pałace. Wszystko z lotu ptaka. Fajnie można sobie pooglądać. Elegancka książka, ulice, wszystko. Patrzcie, te wszystkie, cała Anglia z lotu ptaka. Ale to fajne miejsce. Pełno chyba do plażowiczy. No ładna, fajna, ciekawa książka, wam powiem. Lubię takie motywy. Ciekawa, ciekawa. I to po angielsku napisana. Angielska książka. Patrzcie, takie coś, takie pola. Fajne, fajne, naprawdę. Musi być ciekawa. Także zapakujemy ją też. Widoki Anglii z powietrza. England from the air. Ciekawa, gruba księga dosłownie. Fajna księga, fajna, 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 fajna. Mega. Zapakujemy ją. No, dobra. Siedem. No, proszę. Ile tych fanciorów normalnie zbieramy? Dalej. Co tu jeszcze jest? Księga, jeszcze księga, tam jeszcze jest coś? Nie ma nic. Dobra, patrz, co to jest? Pan Kartezjusz gra w statki. Co oni wyrzucili? Anna Carlson. O, ale 37 zł jest. Także spoko, nowa książeczka. Elegancko. Bierzemy. Dobrze, fajnie. Co my tu jeszcze mamy? Jakoś idziemy do przodu, ale tego jest po prostu dużo wyrzucili. Dużo wyrzucili. Tu też zrobiliśmy. A tu co? Buciki jakieś? Czy fajne nawet ty. Fajne buty, no nie powiem ty, że nie. Jakiej firmy? Gino Rossi.
Gino Rossi. Firma Gino Rossi. Także nie wiem, jak myślicie, przydadzą się? Wyczyścicie trochę i może będą z nich ludzie. No mają potencjał w sobie te buciki, powiem wam. Rozmiary pozdrawiamy 36. Przy okazji i od razu pozdrawiam moich kochanych przyjaciół, Renatę, Jurka, Jagodę, normalnie Jagoda, patrz, Jagoda, mam dla ciebie takie coś. Patrz, Jagoda, ja jestem pan Smok, ja jestem pan Smok, widzimy się w piątek na pizzy, jestem śmietnikowy artysta, na pizzy będę i zjem ją tak. Będę jadł pizzę z tobą, Jagoda, dobra? O, dobra, także bądź w piątek w restauracji nasza, bądźcie tam Renata, Jurek i Jagoda i zjemy tą pizzę normalnie sobie, zjemy nawet dwie pizze. Fajnie było, na ostatniej pizzy fajnie się bawiliśmy. Myślałem, że zadziała, ale nie działa coś. Ale fajne, trzeba baterię wymienić i będzie działało. Także takie fanty wyrzucili Jagoda, zobacz teraz, zobaczcie Renata, Jurek. I w piątek się widzimy normalnie na pizzy. O, patrzcie, Federico Machora. Piękne etui. Czy to jest nowe normalnie, patrzcie. Nowe etui. Nowe etui. Federico Machora. Eleganckie. Nowe etui Federico Machora. Eleganckie takie. Eleganckie ludzie. Fajne, dobre fanty. Dobrze wyrzucili. Trzeba to normalnie teraz jakoś o to zadbać, żeby to się nie wygniotło. Ładnie, co tu my mamy? Do czego to służy? Gdzieś widziałem to urządzenie już. Do czego to może? To chyba do piekarnika, no nie? Dobrze mówię, do piekarnika, żeby było, nie? Do piekarnika. Do piekarnika z tym. Dobra, do piekarnika z tym. Mamy też, o, fajny tłuczek do mięska, do wszystkiego, także tłuczeczek się też nam przyda. Wyrzucają też tłuczki, widzicie sami, co oni wyrzucają, już przesadzają normalnie, żeby tłuczek wyrzucić. A co to jest? Patrzcie, taka scena, no mała podstawka. Nie wiem, co to jest. Jak myślicie? Jak myślicie, co oni tu wyrzucili? Co to jest? Co oni tu wyrzucili? Co oni tu wyrzucili? Nie wiem. Ale pisze, że to jest co? Przecena 13 zł. Nie wiem, co to jest. Nie pisze. Dekoracja. Dekoracja taka. A, można postawić na tej scenie i dekorację jakąś jeszcze sobie postawić. Fajne. Fajne, przydatna rzecz. Na pewno to wezmę. Na pewno to skolekcjonuję. Nie omieszkam tego zrobić. Nie omieszkam tego pozostawić, bo to jest fajne. Co tu dalej mamy? Kurczę, tego. Co tu jeszcze jest? A ten but drugi. Dobra, drugi but Gino Rossi. I lecimy dalej <clears throat> z temacivami. Co tu mamy? Co my tu mamy? Co my tu mamy? Patrzcie. Kenwood'a.
Ale to nie ma tego. Co to jest? Pewnie wymienili, stare zostawili. Chociaż wygląda na dobre, patrzcie. To są te Kenwoody normalnie, tylko dlaczego oni wszystkiego nie wymienili? Tylko to zostawili, te Kenwoody dobre. Oprawki, patrzcie. Fajne są oprawki. Do czego tu może? A, brakuje tego? Nie. Tak? Brakuje tego wnętrza, ale oprawki same są, patrzcie. Fajne Kenwoody. Także fajne rzeczy wyrzucają, wyrzucili. Bieli to na pewno. Może się komuś do czegoś przyda, szkoda, że nie kompletnie. No ale dobra, niech będzie. Niech będzie, śmietnikowe artyści tu kolekcjonują normalnie. I co jeszcze jest? Do skolekcjonowania. Tak. O, od kraniku. To nie będzie nam brudziło tego, jeszcze się nie zdziwię. <laughs> Jeszcze się nie zdziwię, że tam normalnie. Patrzcie, bateria. Co to jest w ogóle? Co to za żelastwo? Ty, jakieś rzeczy w ogóle? Co to w ogóle jest? Do szczoteczki do zębów nowe te wkładziki, ale jazda, ty. Ale jadka w ogóle bez trzymanki. Ty, to trzeba odkładać tu gdzieś. Te wkłady tu będziemy rzucać. Że, co to jest? Co tu jest, kurde? Była kominiara normalnie. Kominiara nawet jest. Ale jazda. Patrzcie, cała kominiara. Do wyczyszczenia jest elegancka kominiara. Fajny, fajny fancior. Co jeszcze jest? Te żelastwo jakieś, nie wiem, co to aluminium brać to czy nie? Chyba nie. Co to jest za ustrojstwo? Nie wiem. Jakieś takie głupoty. A tu co jest? Kurde, ciuchów trochę tam widzę, że jest na spodzie. Ale to jest chyba aluminium, nie? Bierzemy to aluminium. Bierzemy, bierzemy. Bierzemy aluminium, tylko kurczę, nie chcę, żeby pobrudziło. Tu wam to pokażę tak. Dobra, zrobimy to w następnym odcinku. Resztę tych rzeczy, bo nie zrobimy tego we wszystkich. Dobra, łączymy się w następnym odcinku, dziska. Patrzcie, ile tego jest, ile oni tego wyrzucają na śmietnik. Całe depozyty już. Na kartony normalnie zbieramy to. Kto dołącza, to dawajcie. Pisać, dzwonić, telefon jest, macie na dole zawsze.